Hej, siemano wam wszystkim, z tej strony AleQ, witam was w kolejnym odcinku z DSJ4. No i moi drodzy, dwa ostatnie konkursy letniego Grand Prix widzów przed nami, więc tym bardziej większe emocje, no bo dzisiaj już Cydziosław z Rivii może sobie zapewnić zwycięstwo w końcowym, znaczy końcowy triumf może osiągnąć. No i zobaczymy, czy mu się to uda, no bo na pewno tutaj czas zacząć zabawę nie ułatwi mu życia, tak samo jak i Siuda Killer X62, jak i inni, więc zobaczymy, co tu się dzisiaj wydarzy. Klingenthal nas wita HS140, więc wracamy na dużą skocznię. No i rozpoczyna Igor Gina te zawody. No jak widzicie, pierwszym numerem Igor Gina, wyjście z progu wydaje mi się, że delikatnie spóźnione, no i od razu się to odzwierciedla na odległości 121,5 tylko. No jak widzicie, jest prowadzenie, ale to nie jest nic dobrego. Patryk Wójtowicz przed nami, numer drugi. I podobna sytuacja Patryk Wójtowicz, no na pewno letnie Grand Prix nie będzie należeć do niego i o tym się już przekonał. 100 metrów i to jest ostatnie, no i drugie miejsce jak na razie. Krzysiek Sportowiec, kolejny skoczek, który na pewno o tym lecie chce już zapomnieć i chce zimą kontynuować lepsze skoki. Na razie oczywiście obejmie prowadzenie i z tego można się cieszyć, ale to nie była jakaś wybitna odległość, bo tylko 125 metrów bez szału, powiedziałbym. Kari 44. No, branie Kari, co pan na to? No, a pan skacze najdalej ze wszystkich w tym momencie, 129. No i mamy zmianę na pozycji lidera. No nie były to duże warunki do pokonania, ale no najważniejsze, że się udało. Patrix, numer 5. Czy Patrix będzie mógł tutaj zaszaleć? Szalał! No ale jest to druga lokata, 123,9 nota, metr bliżej od Kariego. Ksawer! No jeżeli mamy mówić o słabej dyspozycji, no to on również na lato się nie ustawił. Choć ten skok pokazuje, że jakieś tutaj plusy może jeszcze tego lata będą. Na razie prowadzi oczywiście. Kapi Official. Kapi Official na pewno chciałby daleko skoczyć, ale to nie będzie tak dobry skok, żeby móc być na prowadzeniu. Jest to czwarta lokata w tym momencie. Huberto 23.
No, Huberto, wysokie wyjście z progu. Ważne, żeby nakryć ten skok. No i chyba mu się udało. 132, jednak drugie miejsce, 1/10 za Ksawerem. Więc niewiele, choć pół metra dalej, ale jednak Ksawer wyższe noty. Filip Kasprzyk. No i Filip Kasprzyk, uwaga, ile to będzie? Będzie to dobry skok. Miejsce trzecie Filipa Kasprzyka, więc większy obieg i od razu widzimy, już lepiej zaczynają skoczkowie skakać. Alan Rygielski. Oj, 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 to już nie wydaje mi się, żeby tutaj był daleki skok. Przed czerwoną linią 123,5 i miejsce dopiero ósme, bardzo daleko Alan Rygielski. Ixon. Do niedawna jeszcze na tym ostatnim miejscu, ale proszę, jak się udało przeskoczyć wyżej. No i teraz pilnuje się Ixon, miejsce trzecie, 130 metrów. No i to był dobry skok. Dev, numer 12 Dev. Też niezbyt wysoko w tej klasyfikacji letniej Grand Prix, ale może dzięki takiemu konkursowi podskoczy wyżej, bo to jest 135 metrów. No i mamy zmianę lidera, dosyć spora przewaga, bo 6,3 punktu nad Ksawerem. Tonic Bow. On także ładnie podskoczył po tym ostatnim konkursie w Hinzenbach, ale dzisiaj już tak dobrze nie będzie. Problemy już w locie i przy wyjściu z progu, no i ósma lokata. To prawda awans wywalczy, ale no to nie będzie jakaś wysoka pozycja. Kubilaj 2. Kubilaj 2. No i miejsce czwarte. Więc tuż za Hubertę o 23. No ale przed Ixonem między innymi. Pat Mills 97. Pat Mills. No wydawało się, że będzie dalej, ale chyba zbyt mocno położony na te narty. Efekt dziewiąte miejsce dla Pat Millsa. No i Kasperito. Numer 16. I jak sobie tutaj dzisiaj Kasperito poradzi w Klingenthal? Powinno być dobrze, ale ta sama dziura co przed chwilą Pat Mills, ale piąte miejsce jednak. Więc ta dziura jednak troszkę się przesunęła. No i pan Skalmar. Wiecznie głodny zwycięstw. Zobaczymy, czy i dzisiaj będzie chciał nam udowodnić, że walczy o coś więcej. Na razie będzie szóste miejsce, dosyć wysokie oceny, no i ex aequo z Ixonem. Więc tu też trzeba to odnotować. Daniel Groński.
Daniel Groński ładnie, wysoko i daleko. To jest najważniejsze i miejsce drugie, więc Dev już nie ma takiej przewagi nad drugim, jak przed chwilą jeszcze miał. Kuba Bus, numer 19. I Kuba Bus wyjście z progu delikatnie zachwiane. Ostatecznie przeskoczył tą czerwoną linię 125 metrów, więc 126 i 13 miejsce jak na razie. A co cię to obchodzi? A co cię to obchodzi? To też powinien być niezły skok, choć noty mogą być kiepskie i tak też właśnie jest. No i efekt od razu 13 miejsce, no niestety. Noty za styl też trzeba mieć dobre. No i anti-avanti. Anti-avanti. Nieźle. 120, 130,5 nawet i 9 miejsce anti-avanti. Camilo. No jeszcze w poprzednim konkursie był na ostatnim miejscu, a teraz skacze z numerem 22. No świetnie poszło mu w tamtym konkursie i tutaj szóste na razie miejsce 131 metrów, więc także będzie w czołówce. Libertarian za to niestety troszkę nam zaczął spadać w generalce. No, Libertarian, czekamy na dalekie skoki. Na razie oglądamy miejsce szóste, tuż przed Camilo, pół punkta dokładnie, więc to też nie jest zły występ. Wikto. No i Wikto wysoko stara się lecieć. Będzie pierwsza piątka moim zdaniem, nawet trzecie miejsce, 132 metry. Więc Dev, Daniel Groński i Wikto pierwsza trójka, tuż za nimi jest Ksawer. No a przed nami ja to mam szczęście. No ja to mam szczęście. Świetny skok! No i drugie miejsce, więc już na oddechu Dev jest znowu. Coraz bliżej już niego są. Jansban, 26 numer startowy. No i uwaga, ile Jansban skoczy w pierwszej serii. W dziurę. Miejsce piąte, więc 131 metrów, dobry skok. Młody Seta. Też powinien być dobry skok, bo wyjście z progu było dobre, ale jednak tutaj dopiero 17 miejsce młodego Sety, więc troszkę tutaj straci dystans do kolegów. Dominik.
Dominik, tutaj skok natomiast świetny. No i udowadnia, że jeszcze i on chciałby się tutaj liczyć. Czwarte miejsce jak na razie. Nadal Def na prowadzeniu, no i Monster. Monster, uwaga, uwaga, dobry skok. No ale miejsce 11, więc też troszkę dystansu stracił. Będzie musiał w drugiej serii atakować. Bartolini. No Bartolini natomiast liczył chyba na coś więcej, jest 17 miejsce, więc norma, będzie trzeba odrabiać drugiej serii. Misiu 0015. On chyba czwarty w generalce jest, więc jego skok bardzo ważny i oddaje skok średni. To jest miejsce 9, więc też myślałem, że będzie troszkę więcej, ale nie ma tragedii, jest 129,3 nota. No i została trójeczka nasza ostatnia. I Ksiuda Killer najpierw. No i Ksiuda, wyjście z progu zdecydowanie nieudane. Skok także krótki i 25 miejsce, ledwo, ledwo do tej drugiej serii. No i dwójka została, czas zacząć zabawę. No i Cydziosław. No czas zacząć zabawę, chyba będzie dobrze. Nie, bardzo podobnie do Iksiudy. Miejsce 25, nie wiem czy nie ex aequo, nie, jest tuż, tuż przed nim. Więc został tylko Cydziosław z Rivi. Zobaczymy. Ładnie w Hinzenbach sobie poradził. Ale to już nie jest Hinzenbach, to już jest Klingenthal. I tu trzeba skakać inaczej. No ale miejsce czwarte ma, więc on po swojej idzie, robi co może, ale pierwsza trójka po pierwszej serii to nie Cydziosław z Rivi na prowadzeniu, bo Def na drugim miejscu. Ja to mam szczęście, trójkę uzupełnia Daniel Groński, na czwartym miejscu jest właśnie Cydziosław z Rivi, piąty Dominik, szósty Wiktor, siódmy Jan Zban, ósmy Ksawer, dziewiąty Huberto 23 i dziesiątkę zamyka w tym momencie Kubilaj 2 i Misiu 0015. No trzy ostatnie miejsca, które dały awans: Kuba Bus, Tonic Bow i Kapi Official. Poza 30 Krzysiek Sportowiec, a jednak nie udało się, 1/10 punktu brakła. Alan Rygielski, Igor Gina i Patryk Wójtowicz. Czekamy za drugą serią konkursową. No i Kapi Official ją rozpocznie. Miejsce 30 po pierwszej serii. No i czy będzie szansa na jakiś awans względem tej właśnie drugiej serii? Zobaczymy. Mi 131,5 jest prowadzenie, ale czy z tego będzie można awansować, to się okaże. Tonic Bow miejsce 29.
No i Tonic Bow też to nie będzie jakiś super skok. Ale czy wystarczyło na prowadzenie? Nie, więc już Kapi Official jedno miejsce w górę przed Tonic Bowem. Kuba Bus, miejsce 28. Bez szałów po tej pierwszej serii, ale wiemy, że można tutaj dalej skoczyć i skacze Kuba Bus ile może. Jest prowadzenie 130,5. Brawo, Kuba Bus zrobił swoją robotę. Czas na Xiudę Killera. No tu jest walka o podium w klasyfikacji, więc trzeba się postarać. Już w drugiej serii nie można robić plamy. No nie był to idealny skok, 131,5 jest prowadzenie, ale czy czas zacząć zabawę zaraz go nie wyprzedzi, to się okaże po tym skoku. No i czas zacząć zabawę, chyba tak, on tutaj chyba, albo i nie. No wydawało się, że lepiej to wyszło po wyjściu z progu, ale jednak przegrywa jeszcze z Kubą Busem, więc czas zacząć zabawę. Jeszcze gorzej tutaj sobie poradził. A co cię to obchodzi? Spójrzmy. A co cię to obchodzi? Nie, to jest kiepski skok. I to będzie chyba ostatnie miejsce dzisiaj po drugiej serii. No na razie jest na szóstym miejscu, ale wiemy, że jest sporo przed nami. Pat Mills 97. Pat Mills, uwaga, ile Pat Mills skoczy? Dobrze. Miejsce pierwsze, 254,1, więc obejmuje prowadzenie. Już Xiuda spada na drugie miejsce i czas na Patricksa. Oj, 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 Patrix, błąd przy wyjściu z progu i niestety efekt na siódme miejsce dopiero, więc tylko wyprzedza, a co cię to obchodzi? Więc tutaj za dużo nie zdziała. Młody Seta, 22. Oj, młody Seta, czyżby troszkę przeszkodziło mu to, albo i nie, bardziej pomogło, bo 135 metrów daje prowadzenie. No i może dzięki temu skokowi mocno się przebić, no bo takich skoków nie oglądamy co chwila. Kari 44, miejsce 21. Wyjście z progu także na raty, powiedziałbym. No i skok 131 daje drugi wynik w tym momencie, 40 przed Patmilcem. Brawo. Filip Kasprzyk, miejsce 20. Na pewno chciałby być wyżej, ale czy jest w stanie? No chyba nie dzisiaj. 129, miejsce czwarte, tuż przed Xiudą, no ale o punktaż, więc tutaj Xiuda nie miał szans, żeby pokonać Filipa Kasprzyka. Bartolini, miejsce 19.
Mówiliśmy, że lubi odrabiać takie straty, ale czy dzisiaj uda mu się to uczynić? Na razie wskakuje na drugie miejsce, więc to już jest duży sukces. Za młodym Setą jest, no ale drugie miejsce na razie ma, więc zobaczymy, jak następni skoczkowie sobie będą radzić, między innymi Anti-Avanti. Anti-Avanti, ładnie to wyglądało na progu. I miejsce chyba drugie, tak jest, 256,2, więc wyprzedza Bartoliniego, młody Seta nadal liderem. No a skacze Xon, miejsce 16. No i Xon, wyjście z progu także fenomenalne i nie wiem, czy to nie da lidera w tym momencie. A jednak tak, 1/10 przed młodym Setą Xon, więc brawo. Zrobił swoją robotę Xon, czas na pana Skalmara. No i pan Skalmar bardzo podobnie, nawet lepiej powiedziałbym. I 136,5 metra, wysokiej oceny, daje lidera ze spokojem na razie, bo to 5 punktów przewagi. Kasperito. Miejsce 15 Kacperito. Oj, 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 Kacperito mocno szargał w locie. No i miejsce dopiero 8, więc no spadnie sporo w tych pozycjach. Czas na Camilo, miejsce 14. Też wydaje mi się, że wyjście z progu mogło być lepsze, ale ostatecznie daje mu to czwarty wynik, więc nie ma tragedii, panie Camilo. Jest dobry skok przede wszystkim, choć wyjście z progu nie było tak obiecujące. Monster. Monster, to będzie dobry skok chyba Monstera. No i liczyłem na więcej, 132,5, miejsce czwarte, tuż przed Camilo, no ale za młodym Setą między innymi. Więc to na pewno nie jest dobre dla niego. Libertarian, miejsce 12. Libertarian, też wyjście z progu mogło być lepsze, ale ostatecznie 133 metry daje czwarty rezultat, więc także ten skok nie był zły. No to skakujemy do dziesiątki. Kubilaj 2 jako pierwszy rozpocznie. Zobaczymy, jak ta dziesiątka będzie skakać. Czy Kubilaj również odpali jakąś maszynę? No nie odpalił w drugiej serii maszyny. Pogorszy się, miejsce 15 dopiero, więc daleko, daleko. Ex aequo, czas zacząć zabawę. Misiu 0015. To jest bardzo ważny skok.
No, ale on też ma problemy w locie i moi drodzy, psuje swój skok, miejsce dopiero 19. To oznacza, że no, Iksiuda odskoczy parę punktów od niego, niewiele, ale odskoczy. Czas na Huberto 23. Ale z tyłu mogą inni Iksiudę powstrzymać, więc no zobaczymy. Huberto 23 na miejsce 11 spada, więc też daleko. No ale przed Iksiudą. Ksawer na miejscu 8 był po pierwszej serii. Zobaczymy, jak w tej drugiej Ksawer sobie poradzi. Na razie wygląda to obiecująco, ale no skok daje siódmy wynik Ksawerowi, więc też bez polotu powiedziałbym. Jan Dzban, miejsce 7. Jan Dzban, tu będzie lepszy chyba trochę skok. No od razu to widać, bo wskakuje na miejsce piąte Jan Dzban. No i Wikto, szósty po pierwszej serii. Też dobry ten skok był, ale teraz trzeba skakać wybornie, a tu widzimy błąd przy wyjściu z progu i od razu efekt robi się 15 miejsce ex aequo z Filipem Kasprzykiem. Dominik miejsce piąte. A po Dominiku już Cydziosław. Oj, ale Dominik chyba troszkę lepiej. No bardzo podobnie. Nie, drugie miejsce, proszę. 130,5, 261,8. Proszę, udało mu się wskoczyć na to drugie miejsce. Więc zobaczymy, jak Cydziosław z Rivi się zachowa. No, spóźnia wyjście z progu i to będzie spadek względem pierwszej serii. Miejsce 10, więc daleko nie spadł, ale no nie będzie dzisiaj zwycięstwa ani podium. Daniel Groński przed nami, trzecie miejsce. Czy będzie skok dobry? No nie wiem, czy na pierwszą dziesiątkę, raczej tak, piąte miejsce. Więc pan Skalmar cały czas liderem, Dominik drugi, trzeci Xon. No a my czekamy, ja to mam szczęście. Miejsce drugie. Też bardzo ważny skok, jeżeli chodzi o niego. I teraz powinien być skok daleki. Jest daleki, czy będzie prowadzenie? Tak jest, 267,6. Więc zostaje tylko DF. Czy on to skoczy? Miło by było, żeby skoczył. No ale zobaczymy. DF, tu problemy w locie. No nie skoczyć, będzie chyba na podium. Jest trzecie miejsce dla DF-a, więc dzisiaj na podium stanie, ale na najniższym stopniu, a wygrywa dzisiaj wszystko. Ja to mam szczęście. Na drugim miejscu pan Skalmar, trójkę uzupełnia Def. Dalej czwarty Dominik, piąty Xon, szósty Młody Seta, siódmy Daniel Groński, ósmy Libertarian, dziewiąty Jansban, dziesiątkę zamyka dzisiaj Monster. Na trzech ostatnich miejscach mamy Misiu 015, Patryk 29 i 30 zamknął. A co cię to obchodzi? Moi drodzy, czas spojrzeć na klasyfikację generalną letniej Grand Prix Widzów. No a tutaj można sobie już powiedzieć, przed ostatnim konkursem w letniej Grand Prix Widzów Cydziosław z Rivi jest pewny zwycięstwa w końcowej klasyfikacji, bo ma dorobek 456 punktów. Nawet jak czas zacząć zabawę, czyli druga osoba na drugim miejscu, to jest jakby wygrał, to 415 nie daje mu szans wyprzedzić Cydziosława. Na miejscu trzecim w tym momencie jest Ja to mam szczęście, dorobek 300 punktów, czwarty Dominik 281, Xiuda Killer X62 ma 272, Młody Seta szósty 269, Misiu 0015 na siódmym miejscu 265, Bartolini z Monsterem na ósmym 260 i dziesiątkę zamyka Jansban, ma dorobek 236 punktów. Bardzo ciasno jest w czołóweczce i tutaj nie ma co mówić, bo jest ciasnota straszna. Cydziosław jest pewny, ale o drugie miejsce walka będzie do samego końca, bo tutaj straty nie są duże. Myślę, że nawet i Bartolini i Monster mogą się pokusić o to drugie miejsce, więc tutaj będzie na pewno ciekawie w ostatnim konkursie. Więc moi drodzy, ja dziękuję wam za uwagę w tym momencie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Żegnam się z wami i do zobaczenia w ostatnim odcinku w przyszłym tygodniu. Trzymajcie się, na razie, pa pa, no i hej!